Miło mi powitać Państwa. Daniela Colonna Kasjan, muzykoterapeuta, pedagog, pianistka, starszy wykładowca w Zakładzie Muzykoterapii Akademii Muzycznej imienia Karola Lipińskiego we Wrocławiu. Tematem naszego dzisiejszego spotkania są opowieści. Opowieści bez słów, których treść ukazana jest przez kompozytorów w dziełach muzycznych. Zapraszam serdecznie do zapoznania się z moją prezentacją. Wbrew pozorom wcale niełatwo powiedzieć, czym tak naprawdę jest muzyka. Każdy odbiorca, wykonawca, kompozytor ma zapewne własną koncepcję tego pojęcia. Każdego z nas charakteryzują indywidualne cechy, upodobania, gust i preferencje dotyczące nie tylko sztuki muzycznej, ale wszystkich dziedzin życia. Niemniej na przestrzeni dziejów powstało wiele definicji muzyki i tak Jean-Jacques Rousseau zwracał uwagę na przyjemność wynikającą z łączenia dźwięków, a Johann Mattheson podkreślał, że muzyka jest nie tylko sztuką, ale także nauką, w jaki sposób dźwięki mądrze łączyć, żeby przez ich miłe brzmienie popierać wszelkie cnoty. Edith Lecourt natomiast twierdzi, iż muzyka została nam dana przez kulturę jako forma myślenia, przyjemność, estetyka dźwiękowego świata. A razem z pozostałymi sztukami stanowi ona obszar społecznej tolerancji i odpoczynku. Termin muzykę oznaczał pierwotnie rzemiosło, którym opiekują się muzy, a słowem muzikos określano każdego wykształconego człowieka. Na slajdzie widać dwie muzy, Polihymnię i Euterpę. Euterpę trzyma w ręku Aulos, jest ona bowiem opiekunką muzyków grających na instrumentach dętych. Instrumenty dęte drewniane, flety, oboje, klarnety wykorzystał polski kompozytor Zygmunt Noskowski, który w pierwszej części swojej symfonii F-dur ukazał wiosnę, śpiewające ptaki, lekki wietrzyk, promienie słońca między drzewami.
O ważnej roli muzyki w życiu i kulturze świadczą zarówno prace współczesne, jak i dzieła pozostawione przez naszych przodków. Na neolitycznych rysunkach naskalnych zobaczyć można postaci w trakcie tańca, a w jaskini Les Trois Frères w Pirenejach odkryto ryty datowane na okres sprzed piętnastu tysięcy lat przed naszą erą. Na rytach tych zobaczyć można między innymi tańczącego szamana, który gra najprawdopodobniej na łuku muzycznym. Reliefy i freski z grobowców egipskich dowodzą istotnej roli muzyki i muzyków w życiu, zwłaszcza ludzi zamożnych, którzy nawet po śmierci starali się zapewnić sobie oprawę muzyczną. Można się tylko zastanawiać, jakie melodie nucono czy też wykonywano na konstruowanych z dostępnych materiałów instrumentach i jakie wyobrażenia towarzyszyły muzyce pradziejów. Muzyka pobudza emocje i wyobraźnię, może aktywizować lub działać uspokajająco. Może mobilizować do działania, do pracy, rytmizować wybrane czynności, a wykorzystana w sposób profesjonalny działa terapeutycznie. Muzyce przypisywano nawet właściwości magiczne, kiedy towarzyszyła rytuałom czy wprawiała w trans. Można przypuszczać, że gdyby dama z łasiczką zamiast spędzać czas w Muzeum Czartoryskich w Krakowie mogła posłuchać, a jeszcze lepiej zaśpiewać i zatańczyć krakowiaka Miała baba koguta z baletu Pan Twardowski Ludomira Różyckiego, poprawiłby się jej humor. A kto wie, może nawet zobaczylibyśmy, jak się uśmiecha.
Pośród utworów muzycznych można znaleźć wiele portretów zwierząt, w tym także przedstawicieli drobiu. I tak mamy koguta i kury w Karnawale Zwierząt Kamila Saint-Saënsa, tańczące w skorupkach kurczęta Modesta Musorgskiego i kurę, której charakterystyczne gdakanie zaimitował Jean-Philippe Rameau.
Kompozytorzy ukazują w swoich utworach piękno przyrody, pejzaże gór, morza, lasów, rzek i jezior. Środkami muzycznymi przedstawiają wszystkie niemal zjawiska pogodowe, począwszy od tych mniej przyjemnych, takich jak deszcze, nawałnice, śniegi, burze, wichry, skończywszy na obrazach łagodnej aury sprzyjającej podziwianiu plenerów. Zapraszam teraz do wysłuchania fragmentu uwertury W Tatrach, skomponowanej przez Władysława Żeleńskiego. Utwór obrazuje uczucia kompozytora podczas wycieczki w góry. Uważny słuchacz zapewne uchwyci z oddali dźwięki burzy.
Muzyczne opowieści dotyczą nie tylko rzeczywistości, ale także świata fantazji. Postacie wyczarowane muzyką pochodzą z bajek, baśni, klechd, podań i mitów. W musicalach, spektaklach baletowych, operach, śpiewograch i utworach muzycznych można spotkać Kopciuszka, Śpiącą Królewnę, Kota w butach, Alicję z Krainy Czarów, Jasia, Małgosię, Szeherezadę, Aladyna i wiele innych postaci. Przed nami dwie damy. Baba Jaga i Dobra Wróżka. Możemy zastanowić się, którą z nich chcielibyśmy naprawdę spotkać, a od której lepiej trzymać się z daleka. Muzycy opowiadają czasem o słodyczach i zabawkach, ołowianych żołnierzykach, lalkach i ich domkach, pluszowych misiach, dziadkach do orzechów, krasnalach albo pajacach. W kąciku dziecięcym Claude'a Debussy'ego można spotkać między innymi tańczącego pajaca Gollywoga.
Do skomponowania tańca pajaca kompozytora zainspirował zabawny taniec cakewalk, który wykonywano dla nagrody w postaci tortu lub ciasta. Gollywoga wymyśliła Florence Kate Upton, ale cakewalka można tańczyć także w innym towarzystwie. Na zakończenie dzisiejszego spotkania chciałabym zaprezentować fragment Symfonii Dziecięcej w opracowaniu Józefa Haydna. Autorstwo tego utworu przypisywane jest ojcu Wolfganga Amadeusza, Leopoldowi Mozartowi. W utworze wykorzystano nie tylko znane, klasyczne instrumenty muzyczne, ale także instrumenty zabawkowe, których dźwięki ubarwiają brzmienie całego utworu. Dziękuję pięknie za uwagę i życzę, by pogodny nastrój tej muzycznej opowieści udzielił się wszystkim słuchaczom.